Jest to prezenter wiadomości, starzejący się prezenter, którego wyniki są coraz gorsze, więc stacja postanawia odsunąć go od pracy, innymi słowy zwolnić. Ale on w czasie swojej ostatniej audycji zapowiada, że strzeli sobie w głowę za tydzień. Co szokujące, oglądalność się zwiększa. I co robi stacja? Przechodzimy teraz do drugiego motywu, jaki jest w tym filmie, czyli postawa telewizji. Telewizja zamiast odsunąć człowieka, który ma ewidentnie zaburzenia i problemy ze sobą, postanawia wykorzystać go, aby zwiększyć swoją oglądalność. Więc mamy tą cyniczną postawę mediów, która zamiast skupić się na indywidualnym człowieku, który ewidentnie ma problem ze sobą, wykorzystuje go. I przejdźmy teraz do trzeciego motywu, jaki jest w tym filmie. Bo jak mówiłem, ma trzy wątki. Trzecim jest romans między drugoplanowymi bohaterami. Między Maksymilianem, który jest szefem Howarda, jego wieloletnim przyjacielem, starzejącym się dziennikarzem, który ma jeszcze, powiedzmy, etos pracy dziennikarski, tak jak wydaje nam się każdy dziennikarz powinien mieć. A Dianą, która jest młodą, zarządzającą menadżerką w tej telewizji, która jest wierna tylko i wyłącznie słupkom i liczy się dla niej tylko i wyłącznie oglądalność i przychody. Mają romans. I ten romans na pewien sposób stanowi odzwierciedlenie problemów, jakie znajdują się w samej telewizji. Konflikt między podążaniem za oglądalnością, którą reprezentuje Diane, i problem między pewnym etosem pracy, jaki reprezentuje Maksymilian, i ich wzajemne relacje, które muszą koniec końców doprowadzić się do pewnego finiszu. I obserwujemy to w trakcie filmu. Świetny, święty jest ten wątek.